Branża dołoży i wszystkie zainteresowane podmioty, to można będzie taki projekt odpalić, bo bez tych pieniędzy nie wypromujemy tych połączeń międzynarodowych. Yy, I budowa nowoczesnego systemu promocji turystyki SailPass. Tutaj, panie marszałku, to też jest bardzo ważna rzecz i tutaj również bardzo się cieszę, że ten projekt udało się również yy, tak włożyć w plan konkursów, że on będzie można go ogłosić już w sierpniu tego roku. To będzie unikalny projekt, który ma pozwolić na to, że będziemy mogli jako jedyni w Polsce, a być może jedyni w Europie, w sposób aktywny prowadzić marketing i zarządzać całą y, branżą turystyczną czy, czy całym biznesem turystycznym w naszym regionie. Jest to bardzo ważny projekt. Jeśli ten konkurs wyjdzie, a jest szansa, że wyjdzie, to po prostu w ciągu dwóch lat posuniemy się bardzo mocno do przodu, jeśli chodzi o pozyskiwanie klienta lojalnego, bo to jest taki system, który gdzieś tam w Europie kadłubowo istnieje, a natomiast u nas to rozwiązanie pozwoli całościowo tym dbać o tego klienta, który raz tu przyjedzie, można powiedzieć, nie wypuszczać go.
Dziękujemy bardzo panu prezesowi. Jak widać, wszystko zostało przedstawione. Myślę, że to jest dobre pole do dyskusji. Prosiłbym o to, aby zajmować rzeczowo, krótko, stanowczo swoje głosy, przedstawienia. Wszyscy się w zasadzie znamy, ale, ale dobrze też przedstawić branżę, bo jesteśmy w takim środowisku optymalnym i turystycznym, i gospodarczym, i samorządowym, i dziennikarskim, co bardzo cieszy, bo nie planowaliśmy tutaj rozgłosu, robocza konferencja, ale media są, czyli spełniają swoją rolę. Dziękujemy, że jesteście. Proszę bardzo. Proszę. Trzeba będzie mikrofon.
Tu, tu, tu. Chyba mnie słychać, rozpracowałem tutaj urządzenie, także mikrofon mam. Michał Bartoszewicz, ja jestem wydawcą magazynu Made in Warmia i Mazury. I mam takie pytanie, no oczywiście przede wszystkim do pana marszałka, ale też może do pana prezesa R O T-u, bo wszystkie działania promo-, promocyjne skierowane są na, na to, co dzieje się poza regionem i poza Polską, tak? Wszystko, wszystko co, co e, będziemy opowiadać o regionie, będziemy kierować te komunikaty poza region, poza Polskę. No i bardzo słusznie, bardzo fajnie, bo tego od wielu lat brakowało, więc świetna sprawa. Ale mnóstwo rzeczy, o których słyszeliśmy dzisiaj podczas konferencji, czyli nie wiem, tematy inwestycji przy lotnisku, e, to, że możemy przez, e, przez Monachium lecieć już na cały świat, e, to są komunikaty, które powinno się e, implementować w region, mówiąc obrazowo. E, Także chciałem zapytać, bo jakby większość tych działań skierowanych jest poza region. Chciałem zapytać, jakie działania jakby promujące lotnisko dziać będą się tutaj w regionie, bo pan prezes wspomniał o, o jakichś spotach w Radiu Olsztyn, no, oczywiście też świetnie, tylko czy, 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 czy my będziemy zachęcać do mieszkańców regionu do tego, żeby latać, bo mnóstwo jest e, takich osób, które e, ciężko będzie przekonać do tego, żeby nie leciały z Modlina czy z Gdańska, ale żeby jednak skorzystały z, z, z Szyma. Mamy oczywiście szynobus, który świetnie jakby poprawia jakość dotarcia na to lotnisko i tak dalej.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, chcę powiedzieć <clears throat> kilka zdań, które po, po tych prezentacjach, myślę, mogą być też pomocne. Nie wiem, dwa lata temu jeszcze mowa była o tym, że jeśli chodzi o transport lotniczy, Polacy latają czterokrotnie mniej niż przeciętny Europejczyk. Nie wiem, jak to na dzisiaj wygląda, ale to jest to według mnie dobry sygnał do tego, żeby, że mamy przed sobą dobre perspektywy, gdyż na pewno podróże drogą lotniczą w Polsce się będą rozwijały. Dobrze, że tutaj dzisiaj mówimy o wielofunkcyjności lotniska, bo tak naprawdę lotnisko jest pewnego rodzaju przystankiem, natomiast to, że to lotnisko jest myślane docelowo wielof-, jak, jako wielofunkcyjne, to też będzie powodowało możliwość łatwiejszego przejścia przez problem utrzymania tego lotniska. I tu chciałbym też powiedzieć, że dziewięćdziesiąt osiem hektarów, które tam jest jeszcze do zagospodarowania, to na pewno jest ten potencjał, który może być do wykorzystania, przesunąć tą maturę i całe lotnisko niejako odblokować. Przy przyszłych inwestycjach to na pewno może też być dodatkowa kula u nogi nie tylko dla samorządu, ale i dla inwestorów potencjalnych, których myślę, że pewnie będziemy mogli pozyskać, bo lotnisko dwa i pół kilometra długości daje duże szanse na to, żeby można było tak latać. Jeśli chodzi o połączenia, chcę powiedzieć tak, że oczywiście nie od razu Kraków zbudowano i te połączenia będą się rozwijały i tworzyły. Natomiast ja zawsze polemizuję z taką, z taką dyskusją, że ktoś będzie lecia-, latał stąd czy z innego lotniska. Będzie latał stamtąd, gdzie będzie miał najlepsze i najkrótsze połączenie. Dzisiaj nikt nie patrzy na to, czy odległość mierzy się w kilometrach, tylko w czasie podróży. Jeżeli ma połączenie typu przez na przykład Monachium z jakimkolwiek innym państwem, to będzie się interesował, ile to czasu i, i, i w jakim czasie to przebędzie, a nie czy on ma jechać do Warszawy, Rębiechowa czy do Szczytna.
Proszę bardzo, proszę. Pan Janusz Lorenz.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo. Ja chciałbym przypomnieć, że wszystko to, co dobre dzieje się na lotnisku i to, co złe, oby takich nie było w historii, obciąża konto pana marszałka głównie. Taka jest zasada. Natomiast, panie marszałku, ja chciałbym powiedzieć tak, że ma pan wspaniałą kadrę w swoim urzędzie i ta kadra winna odpowiadać nie tylko na równi z kierownictwem portu lotniczego Olsztyn-Mazury, ale nawet jeszcze bardziej, bo oni są fachowcami z różnych dziedzin, czego o, kierownictwo portu lotniczego może nie wszystko dobrze rozumieć. Proszę tu się nie obrażać, że tak stwierdziłem, ale to jest prawda. To, co Państwo powiedzieliście o ekspansji produktów, towarów i nauki, to jest wspaniały kierunek i to trzeba kultywować. Powiem tak, że z dawnych lat jeszcze na tym lotnisku, które funkcjonowało od osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku przez trzy lata przewieźliśmy ponad pięć tysięcy pasażerów strefy ekonomicznej. Tak się stało, że w ciągu paru lat z różnych powodów lotnisko zostało skasowane, głównie politycznych, ale czas najwyższy, to co Państwo powiedzieliście, żeby skorzystać z tej możliwości. Chcę powiedzieć tak, że to, co kolega tu wspominał o tym, o tych różnych możliwościach, to jest ważne, ale można się jeszcze, że tak powiem, wzmocnić tym, że jest Urząd Wojewody, jest specjalna strefa ekonomiczna, która podlega urzędowi, gdzie, żeby ich zachęcić, żeby tu, bo jest łatwo tworzyć nowe kawałki specjalnej strefy ekonomicznej, gdzie stworzono by dodatkowo inne możliwości tworzenia przedsiębiorstw po to, żeby dać większe, większą szansę temu portowi. To, co Państwo wspominaliście, że cargo, stałe przejście graniczne, to jest wyjątkowo cenna inicjatywa i to trzeba bardzo popierać. Ja powiem tak, dzisiaj goniłem z Warszawy do, na to spotkanie i po drodze mijałem autokary warszawskie z napisem e, Niecałe czterdzieści pięć minut do Modlina. dziewięć złotych bilet. Zastanówmy się, czy na tych naszych jakichś autokarach rejsowych innych nie puścić podobną promocję. Nie wiem, ile to by kosztowało, ale, ale spróbować można. Jakieś tam swoje uwagi dotyczące tego tematu. Ma pan, zgrupował pan, panie marszałku, zapaleńców koło siebie i to jest szansa na dużą wygraną w tej sprawie. Także ja osobiście błogosławię was i życzę sukcesów. Będę was wspierał wszechstronnie, ale żądam, żeby naprawdę było to przemyślane przez was wszystkich, bo pieniądz jest polski pieniądz, lotnisko jest nie tylko pana marszałka, jest całego narodu, jest e, no, nas wszystkich. I, I starajmy się, żeby panu marszałkowi i wszystkim innym tutaj w tej sprawie pomóc. Także panie marszałku, to, że powiedziałem, że pan odpowiada, to tylko po to, żeby panu dać asumpt do twardego rządzenia ludźmi, którzy odpowiadają za lotnisko i jego sukces. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Proszę bardzo, pan Dubiński, proszę.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, ja myślę, że nie należy tutaj jakby przekonywać, że to, co zaprezentował Pan Prezes i Pani Dyrektor, e, pokazując regionalny port lotniczy, to jest to znakomite. To, co zrobiono, e, jest godne uznania, pochwały i rzeczywiście jest to działanie we właściwym kierunku. Ale żeby nie mieć złudzeń, to nie port lotniczy ma wykreować sprawy, bo port lotniczy może mieć znakomicie przygotowaną bazę techniczną, logistykę, nawet mogą przylatywać samoloty, tylko puste. I tu przede wszystkim jest trzeba zrobić wszystko, co się da, by po prostu tymi samolotami chcieli ludzie przylatywać na Mazury. Ja może mniejszą wagę bym przywiązywał do tego, e, ilu ludzi będzie wylatywało z Mazur. To nie jest aglomeracja śląska, prawda? E, ludnościowo województwo nie jest aż tak bardzo liczące się, w związku z tym nie bazujmy na tym, że stąd. Oczywiście propozycja ma być i każdy w tym województwie powinien między innymi wiedzieć, że jest taka możliwość, ale nie o nich walczymy. Przede wszystkim ja sądzę, że chcemy walczyć o ludziach, którzy po prostu mają przylecieć tu, spędzić czas, zainwestować tu, wydać pieniądze. Mnie się wydaje, że e, oczywiście Teraz czas, żeby się branża turystyczna żeby i okołoturystyczna zabrała do roboty. Nie do wiecowania, nie do mówienia, że trzeba, tylko do, do tworzenia. Stąd też, a dlaczego mówię, że do wiecowania? W dwa tysiące dziesiątym roku ja zrealizowałem projekt, który się nazywał Inauguracja Transgranicznej Turystyki Lotniczej, który projekt był w dwa rajdy, były konferencja w ogóle z hotelami, z branżami turystycznymi. Pokazywaliśmy, jakie są możliwości, by wykorzystać General Aviation do tego. Czy sądzicie Państwo, że ktokolwiek z tego coś skorzystał? Nie. Bo to ciągle, póki nie ma przymusu, to się nie szuka. W związku z tym trzeba stworzyć pewien mechanizm, żeby właśnie, mianowicie w branży turystycznej wytworzyć sytuację, gdzie to oni mają swoich partnerów zagranicznych. Tych partnerów zarażają w ogóle formułą, że trzeba przylatywać. Bądź to czarterami, bądź rejsowymi, bądź wręcz w ramach, powiedzmy, samolotami General Aviation, tak jak przylatują w tej chwili dosyć często, na przykład po dwadzieścia trzydzieści samolotów, przelatując albo metodą taką, że lecą na wschód i dookoła potem Bałtyku okrążają, albo odwrotnie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest po prostu, to jest to, co uważam, e, jest w pewnym sensie niedrogie, ale fundamentalne w budowaniu wizerunku. To są wizyty studyjne. Ostatnia wizyta, która dała fantastyczne efekty. Ja tu mam mianowicie dwa niemieckie pisma, Aerokurier i Flieger Magazin, pismo o nakładzie osiemset tysięcy, które jedna ma osiem kolumn, czyli osiem stron, a druga ma siedem kolumn tekstów po wizycie studyjnej w dwa tysiące jedenastym roku właśnie na Warmii i Mazurach. Nie o tym, o lataniu, tylko o tym, gdzie warto i jak po prostu można by spędzić czas.
Andrzej Fijołek.
Wielokrotnie o tym mówiliśmy. Tu mój szanowny przedmówca Stanisław mówi, że stawia się do dyspozycji, prawda, i, i, i chłopcy z turystyki pracujcie, prawda, i zróbcie coś z tym, że, że, że pojawią się tutaj tysiące turystów, prawda, bądźcie turoperatorami, bądźcie, że tak powiem, tutaj organizatorami. To jest duże zmartwienie dla y, pana marszałka, prawda, i spółki. Natomiast w przyszłości te linie, tak, tak zwane połączenia linowe, no mimo wszystko będą ograniczone, prawda? Nigdy nie będziemy Modlinem, prawda? Nigdy nie będziemy Gdańskiem czy Warszawą i zawsze to będzie miało swoje ograniczenia. Oczywiście może zadecydować w przyszłości, o czym Państwo doskonale wiecie, tak zwany ruch czarterowy o wymiarze turystycznym przede wszystkim i, i o niego warto walczyć, prawda? Tylko nie my, powtarzam, o tym zadecydujemy, prawda? To zadecydują operatorzy turystyczni, globalni, prawda, Światowi, niemieccy, powiedzmy, skandynawscy czy inni. I tak naprawdę jesteśmy w stanie wywołać ten ruch czarterowy przyspieszony w moim przekonaniu, o czym rozmawialiśmy nawet swego czasu, prawda? Jeśli chcemy, żeby to się stało szybciej, to musimy wykonać pierwszy, pierwsi jako taki krok, prawda? Inwestując w tak zwany czarter, ja to nazywam wymuszony, który pokaże, że coś takiego jest możliwe i w ten czas my, chłopcy od turystyki, możemy się mocno w to zaangażować, prawda? I, i spróbować, że tak powiem, w to włożyć swoje dodatkowe możliwości. Natomiast to będzie czarter nasz, że tak powiem, wygenerowany przez nas. Jeśli tego nie zrobimy, to uważam, że ruch czarterowy, tak zwany turystyczny, spowodowany przez turoperatorów zagranicznych, pojawi się w naszym regionie nie wcześniej jak za trzy cztery lata, prawda?